Jesteśmy biednym społeczeństwem i dzisiaj tak często jest, że rodzice jak widzą, że piłkarz trzy razy podbije w domu piłkę na gwiazdkę, którą mu kupią, no to już myślą, że mają Messiego w domu i mają Ronaldo i różnie to się odbywa. Natomiast potem do czego dochodzi, że piłkarz idzie do klubu, ale bardzo często i on, i rodzice, i menadżerowie, którzy niestety czasami na tym etapie nie pomagają, chcieliby tego piłkarza jak najszybciej przerzucać do wyższych struktur, do lepszych struktur, prawda, obiecują mu złote góry, potem się kończy tak, że najbardziej utalentowany piłkarz polski, Stępiński, wyjeżdża, zostawia polską ekstraklasę, w której mógł się rozwijać, jest rezerwowym gdzieś tam w trzeciej drużynie Norymbergi i to nie jest żadne, to nie jest żadne, to nie, tu nie ma żadnych pozytywów, to jest jeden pozytyw, pieniądze. Pieniądze, pieniądze, jeszcze raz pieniądze. Natomiast chcemy zagwarantować klubom w Polsce, na wszystkim szczeblu, to nie jest łatwe, żeby na przykład, nie wiem, Legia Warszawa mogła się obronić, jak przyjdzie Dortmund czy Real Madryt, chce wziąć zdolnego piłkarza, ale z drugiej strony, żeby też małe kluby mogły się bronić przed Legią Warszawa, kiedy przyjdzie, będzie chciała im wziąć piłkarza. Dlatego wprowadzamy, przygotowujemy, że od piętnastego, po ukończeniu piętnastego roku życia zawodnik może już podpisać kontrakt pięcioletni, oczywiście do czasu pełnoletności podpisuje e, w obecności rodziców.
Właśnie.
Po, po osiemnastym roku życia już przychodzi to wszystko na niego, z tym, że nie ma żadnego obowiązku potem, że musi cokolwiek dalej podpisać, że może powiedzieć, teraz jestem pełnoletni, mam to gdzieś, prawda? Nie, nie. Kontrakt może być podpisany do pięciu lat.